Cześć, to jest Stasiu i dzisiaj wam pokażę moje gry na sprzedaż. I tak, na P S P, tak, na P S P. Dobra, mamy takie tu, jak widzicie, Gran Turismo, tylko że tu jest taka, nie wiem, gdzie mam to Gran Turismo, ale mam taką inną płytkę Motors, jak widzicie, Motors Afric Edge, nie wiem, Edge. Jeżeli by ktoś chciał taką ka-, tak pamiętam, że to były takie wyścigi w takich tych, fajna ta gra była, Gran Turismo to ja nie wiem, gdzie mam. Nie wiem, nie wiem, gdzie zgubiłem, więc jakby ktoś chciał, to ta, y, ta będzie gra za, za piętnaście złotych. Taki mam Harry Potter film po angielsku, to on będzie za dziesięć złotych. Ten Transformers też za dziesięć złotych, tu jest płytka, jak widzicie. Instrukcja też jest. Taki Killzone to też za dziesięć zyla. Tu mamy płytkę, też za dziesięć zyla. To taki na deskorolce się na, na, na snowboardzie to będzie za dwadzieścia złotych. G T A Vice City Stars to będzie za to, to za dwadzieścia pięć, bo no to jest inne Gran Turismo. E, e, to, to też jest taka gra wyścigowa, to będzie za piętnaście złotych. E, Most Wanted, nie, to jest Need for Speed Most Wanted, tak, dobrze. E, ta gra będzie też, ta gra będzie za też dwadzieścia złotych. FIFA osiem na P S P będzie za dziesięć złotych. Need for Speed Pro Street to będzie za, dajmy to, za też za piętnaście złotych. Spider-Man trzy będzie za dwadzieścia złotych. Mamy ostatnią grę taką. Ta gra będzie za, za piętnaście złotych. Czyli tak, y, kto jaką będzie chciał y, grę, to niech napisze i wtedy y, zobaczymy, ustalimy y, kwotę i tak. I mam jeszcze takie pokrowiec na PlayStation, na P S P, przepraszam. O takie, jeżeli ktoś by potrzebował, to sprzedam za piętnaście złotych. Dobra, to dzięki za obejrzenie i narka. Pa!